Cześć! Dzisiaj opowiem Ci o jednej partii, która była rozgrywana w Nowym Jorku w 1958 roku na Mistrzostwach Stanów Zjednoczonych między Fischerem a Samuelem Reshevskim. Fischer grał białymi i jak zawsze zagrał E4. C5, skoczek F3, skoczek C6. Jest to jedna z najczęstszych pozycji w obronie sycylijskiej, jaka występuje i chyba jedna z najczęstszych pozycji, jaka w ogóle pojawia się na szachownicy. D4, G6. Czarny fianczetuje gońca G7 i w ten sposób zamierza atakować centrum. Jeśli chcesz troszeczkę więcej dowiedzieć się na temat tej pozycji, to zapraszam Cię do oglądnięcia jednego z poprzednich wykładów z Leutesdorfu. Skoczek C3. Jak już zapewne wiesz, bicie skoczka w obie strony nie jest dobre. Mam na myśli bicie czarnym skoczkiem skoczka na D4 i bicie skoczkiem D4 skoczka C6. Goniec G7. Od razu atakujemy centrum. Goniec E3, skoczek F6, goniec C4. W szachach mówi się, że każdy gra po swoich polach. Czarny gra po czarnych, a biały gra po białych. Biały, wychodząc z gońcem, umacnia kontrolę nad punktem D5, a przy okazji rozwija figurę i umożliwia sobie roszadę. Roszada. Teraz Fischer musi cofnąć gońca na pole B3, ponieważ jeśli tego nie zrobi, to czarny może zrobić skoczkiem pionka na E4 i zagra D5, rozbijające centrum białego zupełnie. W tej pozycji czarny stałby dużo lepiej. Fischer, wiedząc o tym, wiedział, że musi zagrać goniec B3. W tej pozycji obecnie grywa się hetman A5, na co może nastąpić F3, wieża D8, planując zagrać D5 i otworzyć centrum. Hetman D2, D5 i biały może zagrać długą roszadę. Natomiast w roku 58, kiedy ta partia była rozgrywana, grywany był także ruch skoczek A5. Nikt na świecie nie wiedział, że ten ruch jest fatalny w skutkach. Fischer odkrył bardzo ciekawy motyw i postanowił to wykorzystać. E5. Czarnemu nie opłaca się teraz bić skoczkiem gońca na B3, dlatego musi odejść skoczkiem z pola F6. Teraz zatrzymajmy się na chwilę. Co może teraz zagrać biały? Zastanów się.
Czy już wiesz? Fenomenalny ruch. Goniec F7. Jeśli zabije wieża, następuje skoczek E6. Czarny hetman nie ma gdzie odejść, a jeśli zabije pionkiem, to ginie. W takiej pozycji biały wygrywa natychmiast. Reshevsky, widząc to, postanowił odbić królem. Ale i tak następuje ten sam motyw. Hetman i tak zginie. Jeśli teraz Reshevsky odbije królem, następuje mat forsowny. Mat forsowny, słowo forsowny oznacza, że niezależnie co zagra przeciwnik, i tak nastąpi coś nieuchronnie, czyli w tym wypadku mat. Przykładowo może on tak nastąpić. Wieża G1 wisi, mat na polu G4, D5, goniec teraz broni tego pola. I mat. Mat mógł być troszeczkę szybciej, tylko że czarny się bronił doskonale. I Reshevsky, widząc to, odbił pionem. Fischer wziął hetmana, skoczek C6. Pozycja jest totalnie wygrana dla białego i tylko ktoś, kto gra z dużo gorszym przeciwnikiem, grałby taką pozycję. I o dziwo, partia toczyła się jeszcze trochę, ponieważ amerykański arcymistrz polskiego pochodzenia, którego prawdziwe nazwisko było Reshevsky, nie mógł pogodzić się z tym, że młody Fischer tak szybko się z nim rozprawił. Dziękuję Ci bardzo za uwagę i zapraszam Cię do oglądania następnych wykładów.